Siema, witam wszystkich serdecznie. Właśnie wyjeżdżam dookoła Polski i pokażę wam, jak się zapakowałem. Pod siedzeniem są narzędzia i kamizelka odblaskowa. Tutaj są ciuchy przeciwdeszczowe i pokrowiec na motor, namiot. W kufrze głównie mam ubrania. O, ubrania, laptop, spray do łańcucha, do smarowania. Dużo tego nie ma. Bardzo oszczędnie się spakowałem i łatwo się zamyka kufer. A tutaj w tankbagu mam głównie graciarnie, takie elektroniczne rzeczy i takie różne pierdole akcesoria, czy tam do naprawy koła coś. Na parę też jakieś narzędzie się pewnie znajdzie. No tutaj są głównie pierdółki, a tutaj są głównie ciuchy. 30 lipiec, na liczniku 57 595 km. Dzisiaj jest plan nocować pierwszego dnia u Pitstopa w Końskich, a jutro już uderzam w kierunku Warszawy. Niby trasa dookoła Polski, ale to nie będzie takie stricte dookoła Polski. Ale przejadę każdą część Polski, to na pewno. To jest wyprawa po Polsce. To jestem na autostradzie A4. Od razu chrzest bojowy tankbaga. Mam nadzieję, że go nie zwieje. No tak myślę, że będę tak podróżować z prędkością około 100 km na godzinę. Dojadę na drogę 94. W kierunku Krakowa polecę do Olkusza i stamtąd Wolbrom, Miechów, Jędrzejów i Kielce. Najważniejsze, żeby jechać bezpiecznie, żeby wrócić z tej trasy. Myślę, że zrobię około 4000 km. No chyba, że mi braknie pieniędzy na życie, także to wtedy wrócę wcześniej. Przed siebie w siną dal, zostawiam wszystko. Wszystko kompletnie zostawiam. Zostawiam ten brudny Śląsk.
I lecę przed siebie. Zapominam o wszystkim. 16 dni w trasie. Na motorze. <clears throat> Można zobaczyć, jak pięknie w Dąbrowie Górniczej zrobiona trasa 94 krajówka. Pierwszy raz jadę po odnowieniu właśnie, po remoncie tej drogi. No i ładnie to wygląda, bardzo ładnie. Ale bardzo, ale to bardzo mi się nie podobają te linki. Te właśnie barierki z linek. W Olkuszu zatrzymię się na zamku Rabsztyn. Czy Rabsztyn to jest taka malutka miejscowość obok Olkusza. I są tam właśnie ruiny zamku. Znaczy nie ruiny, on jest odrestaurowany ten zamek. Bardzo, bardzo fajny. Czasu dzisiaj na zwiedzanie nie mam, ale podjadę zrobić przynajmniej zdjęcie. Nagram coś i polecę dalej w stronę Kielc. Ogólnie ta trasa 9.4 no nie jest zła, drogi są fajne. Nawierzchnia jest fajna do samego Krakowa. Ale tu jest las fotoradarów na tej drodze. Las fotoradarów. Mnie też parę razy pstryknęło, ale to na motocyklu i to z przodu, także mandatu nie było. Ale raz dostałem samochodem tutaj mandat. Się czają wszędzie. Tu właśnie zawsze uważam na tej 9.4 trasie, bo się czają gdzie tylko mogą. Można dostać kilka mandatów jadąc do Krakowa. Jak ktoś chce zaoszczędzić nie płacąc autostradą, no to wyjdzie w sumie to mu na minus, bo tutaj dostanie albo z fotoradaru, albo mu taki szczajony milicjant wyskoczy z suszareczką. Także powoli zmierzamy na województwo małopolskie. Olkusz to jest już małopolskie. Lecimy, lecimy. Tutaj w prawo 790 droga na Ogrodzieniec. Na zamek Ogrodzieniec, ale już tam byłem mnóstwo razy.
No to wchodzimy do środka.
Tutaj te tereny mam oblatane. Bardzo dobrze.
No, jestem w Olkuszu, zaraz będzie skrzyżowanie z McDonald'sem. Na tym skrzyżowaniu trzeba w lewo pyknąć, tam 2-3 km jest zamek w Rabsztynie. I tam się zatrzymię, chwilę odpocznę. Ubiorę się, bo trochę chłodno, sprawdzę mapę i wcinam dalej. Ale CBR-ką to się super podróżuje. Już po tych 60 km widzę mega, mega zalety. Bo jak w zeszłym roku podróżowałem na XJ, no to też fajnie, wygodnie. Ale to fajnie przyspiesza, dobrze hamuje. Jest zapas mocy. Ogólnie super. Zaraz w sumie już nawet już za tym wzgórzem będzie widać zamek Rabsztyn. Raz tutaj byłem na tym zamku, ale był w remoncie, był zamknięty. Ja go kiedyś na pewno odwiedzę. W środku go zwiedzę i nagram jakiś film. Ale na razie... No dzisiaj na pewno nie. Dzisiaj na pewno nie, bo mam inne plany. O, jest po prawej stronie, tam za tym drzewem. Za tym domem teraz się skrywa, ale będzie zaraz widać. Policja je. I wszyscy już 30 na godzinę muszą jechać. Z suszarką, o to gnidy. I mamy zameczek. Tak on fajnie wygląda, naprawdę super. Na takiej górze. No mega super, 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 super. Dobry punkt, żeby się zatrzymać i odpocząć. No chyba nadal nie jest czynny. Bo jeszcze go będą remontować i remontować. Już go mają. Już go mają. To gnidy, tego radiowozu stąd nie widać za krzakami. To gnidy. To jest polowanie, jedno wielkie polowanie. Złodzieje, banda złodziei polskich decydentów. Jestem na drodze 783, jadę w kierunku Wolbromia i pierwszy raz jadę tą dróżką. Na razie mi się podoba bardzo nawierzchnia. Naprawdę fajnie.
Bo zgarnę z milion mandatów. Jeszcze mają suszareczkę. Telefon rozmawia, gnoje. Jestem, jest siódemka. Na Warszawę, kierunek Warszawa. Jedziemy na warszawiaków. Warszawa da się lubić. Warszawa da się lubić. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.